Się.
Cześć. Właśnie zapomniałem, co miałem mówić, ale to jest te same
Myślałam, że uważaj, nie zdepcz malutkiej, bo pod nogami się tu kręci.
Domek sobie robi.
A ty kochasz zwierzątka?
Mhm.
A dałbyś ją na, a dałbyś, tak, a dałbyś ją na karmę dla węża?
Tylko żeby nie poholowała się, to właśnie chciałem powiedzieć. W życiu mówiłem.
W życiu, no.
No tak.
A, to już cię pytałam.
A jak mówiłem tak, no to żartuję.
Żartowałam. No właśnie. Nie, oswojone. Y, takie świnki od dwustu do nawet, o Jezu, siedmiuset złotych e, kosztują, ale my dostaliśmy gratis.
Sobie
Uważaj, bo ją zdepczesz. Chłopczyk letni, bił bardzo dobrze, jeszcze był sam pięcioletni, tak.
Jak mi coś mówiłaś.
Y, samczyk, samczyk był piękniejszy. Daniel chciał, przywypatrzył te świnki, a dwie nie mogły parka, bo narzały i co piętnaście dni mają prawdopodobnie ruje, więc albo dwie samiczki, albo dwóch samców musi być.